Zbliża się moment, na który czekało wielu nauczycieli. Po latach pracy, po niezliczonych godzinach spędzonych z uczniami, po wszystkich wyzwaniach i sukcesach, nadchodzi nowa szansa na zasłużony odpoczynek. Ale uwaga, nie każdy o niej wie. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina, że nauczyciele planujący zakończenie aktywności zawodowej mają obecnie do dyspozycji kilka różnych ścieżek przejścia na emeryturę. Wybór odpowiedniego rozwiązania powinien być dokładnie przemyślany, ponieważ zależy od wielu czynników, takich jak wiek osoby zainteresowanej, liczba przepracowanych lat, rodzaj wykonywanej pracy, a także konkretne przepisy obowiązujące w danym momencie. Dla osób pracujących w oświacie dostępne są m.in. standardowa emerytura powszechna, wcześniejsze świadczenie przysługujące na mocy przepisów zawartych w karcie nauczyciela oraz tak zwana nowa emerytura nauczycielska, która obowiązuje od września 2024 roku i wprowadza nowe zasady dla wybranej grupy pedagogów. Warto wiedzieć, że nauczyciele, podobnie jak wszyscy inni zatrudnieni w różnych branżach, mogą przechodzić na emeryturę po osiągnięciu tzw. powszechnego wieku emerytalnego. W Polsce wynosi on 60 lat dla kobiet oraz 65 lat dla mężczyzn. To najczęściej wybierana droga przez osoby, które nie spełniają dodatkowych wymagań uprawniających do wcześniejszego zakończenia kariery zawodowej. Jednak dla przedstawicieli zawodów pedagogicznych istnieją również inne opcje, umożliwiające wcześniejsze przejście na świadczenie, bez konieczności czekania na osiągnięcie tego wieku. Taką możliwość dają przepisy zawarte w karcie nauczyciela, a także zmiany wprowadzone we wspomnianym już nowym rodzaju emerytury, skierowanej głównie do osób, które nie spełniły wcześniejszych warunków do przejścia na emeryturę przed końcem grudnia 2008 roku. Regionalna rzeczniczka prasowa ZUS w województwie kujawsko-pomorskim, Krystyna Michałek, wyjaśnia, że nowa forma emerytury nauczycielskiej jest dedykowana tym pedagogom, którzy przed końcem 2008 roku nie zdołali zebrać odpowiedniego stażu uprawniającego ich do wcześniejszego świadczenia bez względu na wiek. To rozwiązanie ma na celu umożliwienie przejścia na emeryturę tym osobom, które z różnych powodów, czy to organizacyjnych, czy też zdrowotnych, nie mogły wcześniej spełnić ściśle określonych kryteriów. Osoby zainteresowane przejściem na emeryturę nauczycielską bez względu na wiek muszą spełniać bardzo konkretne wymagania. Zgodnie z przepisami, o takie świadczenie mogą ubiegać się nie tylko nauczyciele pracujący w szkołach podstawowych, liceach czy technikach, ale również wychowawcy, pedagodzy szkolni oraz inni pracownicy oświatowi zatrudnieni w placówkach wskazanych w karcie nauczyciela.
Podstawowym warunkiem jest wykazanie, że do dnia 31 grudnia 2008 roku osoba ubiegająca się o świadczenie posiadała co najmniej 30 lat ogólnego stażu pracy, w tym minimum 20 lat pracy nauczycielskiej. Ważne jest przy tym, by te 20 lat było wykonywane w wymiarze co najmniej połowy obowiązkowego etatu dydaktycznego. W przypadku nauczycieli zatrudnionych w szkołach i placówkach specjalnych, np. w ośrodkach dla dzieci z niepełnosprawnościami, obowiązują nieco inne zasady. Tutaj wystarczy łącznie 25 lat pracy zawodowej, z czego również przynajmniej 20 lat musi stanowić praca nauczycielska, prowadzona w odpowiednim wymiarze godzin. Aby skorzystać z tej formy przejścia na emeryturę, trzeba również rozwiązać stosunek pracy lub znaleźć się w sytuacji, która umożliwia jego rozwiązanie w szczególnych, określonych ustawowo okolicznościach. Konieczne jest także złożenie stosownego wniosku o emeryturę, zanim osiągnięty zostanie wiek emerytalny ustalony powszechnie dla kobiet i mężczyzn. Osoby należące do otwartego funduszu emerytalnego muszą dodatkowo wystąpić z wnioskiem o przekazanie zgromadzonych tam środków do budżetu państwa. Tylko wtedy możliwe będzie przyznanie emerytury nauczycielskiej liczonej według tzw. starych zasad. Warto w tym miejscu wyjaśnić, co oznacza emerytura liczona na starych zasadach. Otóż w takim przypadku wysokość świadczenia nie jest uzależniona od zgromadzonego kapitału początkowego czy składek odprowadzanych na ubezpieczenie emerytalne po 1 stycznia 1999 roku. Zamiast tego, pod uwagę brane jest przede wszystkim wynagrodzenie osiągane przez danego nauczyciela w trakcie kariery zawodowej oraz długość jego pracy w oświacie, co dla wielu osób może być bardziej korzystne finansowo. Nie wolno zapominać o bardzo ważnej kwestii związanej z terminem złożenia wniosku. Osoby chcące otrzymać nauczycielską emeryturę bez względu na wiek muszą koniecznie złożyć dokumenty przed osiągnięciem ustawowego wieku emerytalnego. W przypadku kobiet oznacza to przed ukończeniem 60 lat, natomiast dla mężczyzn przed przekroczeniem 65 lat. Jeżeli wniosek wpłynie do ZUS-u po tym terminie, instytucja ta nie przyzna już świadczenia na podstawie przepisów karty nauczyciela. Zamiast tego zostanie przyznana standardowa emerytura powszechna, bez możliwości powrotu do wcześniejszych zasad. Nowa emerytura nauczycielska stanowi rozwiązanie skierowane do tych pedagogów, którzy mimo wieloletniej pracy w zawodzie, nie spełnili do końca grudnia 2008 roku warunków umożliwiających przejście na wcześniejszą emeryturę bez względu na wiek. Chociaż nie udało im się wówczas skorzystać z tej możliwości, od września 2024 roku otwiera się dla nich nowa ścieżka, która uwzględnia ich staż, zaangażowanie oraz poświęcenie, jakie przez dekady wkładali w wychowanie kolejnych pokoleń dzieci i młodzieży. Prawo do skorzystania z tego rodzaju emerytury zostało szczegółowo uzależnione od roku urodzenia oraz osiągnięcia odpowiedniego wieku przed datą graniczną.
Zgodnie z przyjętym harmonogramem, już od 1 września 2024 roku z nowej emerytury nauczycielskiej mogą skorzystać osoby, które przyszły na świat przed 1 września 1966 roku i do wspomnianej daty zdążyły ukończyć co najmniej 58 lat. Rok później, czyli od 1 września 2025 roku, do grona uprawnionych dołączyć mogą nauczyciele urodzeni pomiędzy 1 września 1966 roku a 31 sierpnia 1969 roku, o ile ukończą przed tą datą przynajmniej 56 lat. Kolejna grupa, czyli osoby urodzone po ostatnim dniu sierpnia 1969 roku, uzyska dostęp do nowej emerytury nauczycielskiej dopiero od 1 września 2026 roku. Ważnym aspektem przy ubieganiu się o to świadczenie jest fakt, że warunki są jednakowe dla kobiet i mężczyzn. Niezależnie od płci, każda osoba, która chce skorzystać z tej możliwości, musi spełnić szereg jasno określonych kryteriów. Kluczowym wymogiem jest rozpoczęcie pracy pedagogicznej w jednostce objętej przepisami Karty Nauczyciela przed 1 stycznia 1999 roku. Oznacza to, że tylko ci nauczyciele, którzy byli aktywni zawodowo jeszcze przed wprowadzeniem reformy systemu emerytalnego i rozpoczęli swoją ścieżkę zawodową w ubiegłym wieku, mogą dziś ubiegać się o świadczenie na nowych zasadach. Kolejnym wymogiem jest posiadanie odpowiednio długiego stażu ubezpieczeniowego. Kandydat do nowej emerytury musi mieć za sobą co najmniej 30 lat pracy, w tym minimum 20 lat pracy nauczycielskiej w wymiarze wynoszącym przynajmniej połowę pełnego etatu. Należy przy tym zaznaczyć, że nie liczy się jedynie sam czas spędzony w murach szkoły, ale także wymiar etatu, co ma odzwierciedlać realne zaangażowanie w życie placówki oświatowej. Konieczne jest również rozwiązanie stosunku pracy albo spełnienie ustawowych warunków jego zakończenia w wyjątkowych okolicznościach. Dopiero po spełnieniu tych wymogów można złożyć wniosek o przyznanie świadczenia. Należy jednak pamiętać, by dokumenty trafiły do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych przed osiągnięciem ustawowego wieku emerytalnego, czyli 60 roku życia w przypadku kobiet oraz 65 roku życia w przypadku mężczyzn. Co istotne, osiągnięcie powszechnego wieku emerytalnego nie powoduje utraty prawa do nowej emerytury nauczycielskiej, co odróżnia ją od wcześniejszych rozwiązań. Sama wysokość tego świadczenia obliczana jest w sposób znany z systemu emerytur powszechnych w nowym systemie. Sumuje się środki zgromadzone przez nauczyciela, czyli kapitał początkowy, składki zapisane na jego koncie w ZUS i E oraz te znajdujące się na subkoncie. Łączna kwota zostaje następnie podzielona przez tak zwanemu średnie dalsze trwanie życia, czyli statystyczny czas, przez jaki dana osoba będzie jeszcze pobierać świadczenie po przejściu na emeryturę. Ten sposób wyliczenia ma na celu zapewnienie stabilności systemu i dostosowanie wysokości emerytury.
Do wieku ubezpieczonego. Istotnym zabezpieczeniem jest fakt, że wysokość emerytury nie może spaść poniżej minimalnego pułapu, który obecnie wynosi 1878 zł i 91 groszy brutto. W sytuacji, gdy osoba składająca wniosek o nową emeryturę nauczycielską należy do otwartego funduszu emerytalnego, czyli tzw. OFE, obowiązuje jeszcze jedna istotna procedura. W momencie przyznania emerytury środki zgromadzone w OFE są automatycznie umarzane i przesyłane na subkonto w ZUS IE. Po zakończeniu tego procesu subkonto zostaje zamknięte, a członkostwo w funduszu wygasa. W praktyce oznacza to, że kobieta będąca członkiem OFE, która zdecyduje się na przejście na nową emeryturę nauczycielską, traci możliwość uzyskania w przyszłości tzw. emerytury kapitałowej w powszechnym wieku emerytalnym, a tym samym nie będzie mogła wystąpić o przeliczenie świadczenia według jego docelowej wartości, jaka byłaby ustalona w przyszłości, gdyby nie przeszła wcześniej na świadczenie nauczycielskie. Warto również zaznaczyć, że w odróżnieniu od świadczenia kompensacyjnego, którego wartość w określonych przypadkach może zostać przekazana uprawnionym członkom rodziny po śmierci świadczeniobiorcy, środki zgromadzone zarówno w OFE, jak i te zapisane na subkoncie w ZUS IE, nie podlegają dziedziczeniu. Oznacza to, że w przypadku śmierci nauczyciela pobierającego nową emeryturę nauczycielską, jego bliscy nie otrzymają zgromadzonych w ten sposób środków, co warto uwzględnić, planując swoją przyszłość finansową po zakończeniu kariery zawodowej. Wszystkie te elementy sprawiają, że decyzja o skorzystaniu z nowej emerytury nauczycielskiej powinna być poprzedzona dokładną analizą własnej sytuacji życiowej i zawodowej, a także wnikliwym zapoznaniem się z aktualnymi przepisami prawa, by nie przeoczyć żadnego z wymogów formalnych, które mają bezpośredni wpływ na prawo do świadczenia i jego wysokość.